Trzecia część tej opowieści stawia na rzetelne newsy. W głowach się to już nie mieści, sprawdźmy te pokusy. Dziwują się dziś widzowie nagrania ze stertą złomu. Trzech streamerów już ruszyło dupsko prosto z domu. Sprawa klauna niemożliwa, w głowach nam się to nie mieści. Nie ma o tym w TVNie, jest 6:30. Hej tam polski YouTubie, patologia pierdzielona. W tych historiach już się gubię, moralność zgubiona. Aferkowicz jest kolejny, o klaunach wypowiedź szczera, przesyła z pozdrowieniami redakcja Insidera. Hej tam polski YouTubie, patologia pierdzielona, w tych historiach już się gubię, moralność zgubiona. Adrian także na fame łasy ruszył swoją polską główkę, teraz mówi, że niechcący pokazał solówkę. YouTube grupa na Facebooku, na czatach są same dziki, wypłynęły informacje, to są góraliki. Wyrósł nam tutaj obrońca, kolejna wypowiedź tęga, kim jest nasz zbawiciel świata, Sylwester Wardęga. Hej tam polski YouTubie, patologia pierdzielona, w tych historiach już się gubię, moralność zgubiona. Jest też małe osiągnięcie, pojawia się wyższa sfera. Na poprzednim Overwatchu byłem u Gimpera. Tydzień klauna zakończony, rekordy oglądalności. Będzie więcej takich akcji, tak mi mówią kości. Zerknij też na inne filmy, mam ich parę na kanale. Widzimy się już za tydzień, myślę o was stale.